Zniknął, bez ostrzeżenia, bez wyjaśnienia. A ty zostałaś tam, próbując poskładać rozumem to, czego serce nie potrafiło zrozumieć. To scena, która powtarza się w życiu wielu kobiet, przeżywających ją w milczeniu. Mężczyzna, który znika, i lawina emocjonalna, którą to zniknięcie wywołuje. Ale to, co niewiele z nas dostrzega, to fakt, że klucz do odwrócenia tej sytuacji, a raczej do całkowitego przekroczenia bólu, jaki ona sprawia, nie leży w sprawieniu, by wrócił. Leży w tobie. Carl Jung mawiał, to, czemu zaprzeczasz, cię zniewala. To, co akceptujesz, cię transformuje. I może właśnie dlatego, gdy on znika, ból jest tak głęboki, ponieważ nie mierzymy się tylko z jego nieobecnością, ale z zaprzeczeniem samej sobie. Zaprzeczamy naszej wartości, zaprzeczamy naszej godności, zaprzeczamy naszej intuicji, która sygnalizowała dystans, zanim jeszcze do niego doszło. Zniknięcie kogoś, kto wydawał się obecny, może uruchomić rany o wiele starsze niż sam związek. Porzucenie. Odrzucenie. Poczucie bycia niewystarczającą. I to właśnie w tym momencie musimy przestać patrzeć na drugą osobę, a zacząć patrzeć do wewnątrz. To nie jest o nim, to jest o tobie. O tym, jak bardzo jesteś gotowa wyjść z pozycji oczekiwania do pozycji obecności. Obecności w samej sobie, w swoich emocjach, w swoich granicach, w swoim świetle. Chcesz, żeby wrócił biegiem? Więc ty wróć do samej siebie z większą intensywnością niż kiedykolwiek wcześniej. Ponieważ największy magnetyzm kobiety nie tkwi w ciele, ani we właściwych słowach, ani w strategii. Tkwi w jej przebudzonej świadomości. Kiedy kobieta wraca do siebie, zmienia pole energetyczne, a mężczyzna, nawet na odległość, to czuje. Czuje, że coś się zmieniło, że ta kobieta, którą zostawił w poczekalni, nie jest już w tym samym miejscu i właśnie wtedy wpada w kryzys, bo stracił kontrolę. Nie musisz za nim biegać. Musisz biec do swojego wnętrza. Ruch uzdrawiania, który proponuje Jung, odbywa się wewnątrz. Zaprasza nas do zmierzenia się z cieniem, wszystkim tym, co wypieramy, ukrywamy lub próbujemy ignorować. I często naszym cieniem jest właśnie ten przymus bycia wybraną. Jakby miłość drugiego człowieka była atestem naszej wartości. Ale prawda jest inna. Kiedy wybierasz siebie, kiedy kochasz siebie i odbudowujesz się z godnością, w tobie zmienia się coś, co zaczyna dostrzegać cały świat. I tak, często sprawia to, że mężczyzna wraca.
Teraz jest inaczej. On nie wraca do tej samej kobiety. W tym punkcie dzieje się magia. Albo on przechodzi transformację, by dorównać twojej nowej częstotliwości, albo gubi się na dobre. A to, dalekie od bycia stratą, jest wyzwoleniem. Nie zostałaś porzucona. Zostałaś wezwana. Nie po to, by czekać na kogoś, ale po to, by obudzić się w sobie. Zauważyłaś to? Świat się zawalił, ale jakaś twoja część wciąż stoi. Nawet jeśli płakałaś, nawet jeśli 1000 razy zadawałaś sobie pytanie, co zrobiłaś źle, nawet jeśli czułaś ucisk w piersi przy każdej jego ciszy, jakaś część ciebie pozostała żywa. I to o tej części będziemy teraz mówić, bo to w niej tkwi siła, iskra twojego ponownego połączenia ze sobą. Kiedy on znika, czujesz pustkę, ale ta pustka to nie on. Pustka to przestrzeń, którą on zajmował, której ty jeszcze nie wypełniłaś tym, co naprawdę ważne, samą sobą. To nie jest o mężczyźnie. To jest o tym, co na niego projektowałaś. Ile razy był on bardziej ideą niż rzeczywistością? Ile razy bolało to, kim oczekiwałaś, że będzie, a nie to, kim naprawdę był? Jung przypomina nam, że projektujemy na drugiego człowieka wszystko to, czego jeszcze nie zintegrowaliśmy w sobie. Idealizację, wybawiciela, partnera idealnego, kogoś, kto nas uratuje od samotności lub wypełni starą pustkę. Ale każda projekcja ma swoją cenę. Prędzej czy później pęka. Ponieważ nikt nie jest w stanie długo udźwignąć ciężaru noszenia niespełnionych marzeń innej osoby. Dlatego kiedy on znika, on również ci coś oddaje. Mimowolnie wręcza ci szansę na powrót do centrum twojego własnego istnienia. Tutaj wchodzi zasada: zrób to tylko ten jeden raz. Ale nie chodzi o psychologiczną sztuczkę, ani o strategiczne zagranie, by nim manipulować. Chodzi o gest wewnętrzny, o świętą decyzję. Nie błagać, nie biegać za nim, nie żebrać o uczucie. Kobieta, która robi to ten jeden raz, która wybiera siebie, która milknie, która obserwuje bez popadania w rozpacz, wysyła do wszechświata wiadomość, że się ceni. A wszechświat, który reaguje na wewnętrzną wibrację, odpowiada zwrotem. Zwrotem szacunku, zwrotem godności, a często powrotem jego. Ale teraz jest inaczej, ponieważ jego powrót już cię nie definiuje. Nie jesteś już w pozycji potrzebującej, jesteś w pozycji wybierającej. Dostrzegasz to odwrócenie sił? Przestajesz być tą, która błaga, a stajesz się tą, która przyjmuje. A kiedy przyjmujesz samą siebie, nie akceptujesz już byle jakiej obecności w swoim życiu, bo zrozumiałaś, że towarzystwo bez prawdy to zamaskowana samotność. Prawdziwa transformacja dzieje się w tym punkcie. Kiedy on wraca, a ty, pełna i świadoma, nie potrzebujesz go już, by czuć się kompletną. I to, moja droga, jest wolność.
Jak powiedział Jung, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywać to przeznaczeniem. Czas przestać nazywać to zniknięcie przeznaczeniem. Czas nazwać to powołaniem i odebrać ten telefon. Czy zauważyłaś już, jak jego milczenie krzyczy w twoim wnętrzu? To nie tylko brak wiadomości czy brak obecności. To echo pytań, które pozostają bez odpowiedzi. Czy on jest z inną? Czy zrobiłam coś źle? Czy nie jestem wystarczająca? Ale tu jest sedno sprawy. Kiedy zaczynasz zadawać sobie pytanie, czy jesteś wystarczająca, ból nie dotyczy już jego. Dotyczy ciebie. Carl Jung pokazał nam, że to, co nas najbardziej rani, w rzeczywistości ujawnia coś o wiele głębszego o nas samych. I w tych momentach porzucenia z wielką siłą wyłania się nasze wewnętrzne dziecko, ta krucha część, często zapomniana, która pewnego dnia również poczuła, że nie jest wystarczająco ważna, by być dostrzeżoną, wysłuchaną, kochaną. Kiedy on znika, to to dziecko płacze. To ono wpada w panikę, ponieważ brak uwagi ożywia ból o wiele starszy, ból poczucia bycia niegodną miłości. Ale istnieje droga i zaczyna się ona w momencie, gdy decydujesz się zrobić coś, czego być może nigdy naprawdę nie zrobiłaś. Przytulić samą siebie. Zamiast szukać w drugim człowieku odpowiedzi, której on nie może lub nie chce ci dać, zatrzymujesz się. Oddychasz i patrzysz na siebie ze współczuciem. Pytasz, co ten ból chce mi powiedzieć? I wtedy z odwagą słuchasz. Odpowiedź nigdy nie jest o nim. Zawsze jest o twojej własnej historii, twoich nieuleczonych ranach, twoich powtarzających się schematach. I to jest dar w przebraniu. Jego zniknięcie prowadzi cię z powrotem na ścieżkę uzdrowienia. Bo zobacz, dopóki próbujesz udowodnić swoją wartość komuś innemu, będziesz uwięziona w cyklu emocjonalnej zależności. Ale kiedy zdecydujesz, nawet przez łzy, że nie porzucisz samej siebie, rozpoczyna się nowy cykl. Cykl autoratunku. I właśnie wtedy zaczyna dziać się coś magicznego. Zaczynasz ubierać się dla siebie, dbać o swoje ciało dla siebie, patrzeć w lustro i mówić: zasługuję na więcej, jestem czymś więcej. Zaczynasz wychodzić z domu oczekiwania, by zamieszkać w świątyni poczucia własnej wartości. Mężczyzna, który znika, wyczuwa ten ruch. Nawet jeśli nie rozumie tego świadomie, czuje to. Bo kiedy ty się uzdrawiasz, zmieniasz częstotliwość. A ktoś, kto jest przyzwyczajony widzieć cię na ziemi, nie rozumie, kiedy zaczynasz latać. Dlatego to, co robisz ten jeden, jedyny raz i czego nigdy więcej nie musisz powtarzać, to postawienie siebie na pierwszym miejscu.
To uczynienie z miłości własnej swojej bazy. Bo kiedy to robisz, coś w nim pęka, a coś w tobie się leczy. Nie jesteś sama, jesteś ze sobą. A to, moja droga, jest początek wszystkiego. Zniknął. Czekałaś. Ale teraz coś się zmieniło. Nie patrzysz już na drzwi, czekając na powrót. Patrzysz w lustro i po raz pierwszy od dawna widzisz kogoś, kto był zapomniany. Siebie. Ten zwrot wewnętrzny jest potężny, bo kiedy kobieta przestaje błagać o miłość i zaczyna emanować miłością do samej siebie, wszystko wokół niej zaczyna się reorganizować. I tutaj wkracza fundamentalna zasada Junga. Ponowne spotkanie z jaźnią, tą najbardziej autentyczną, mądrą i istotną częścią tego, kim jesteś. Przez dużą część życia jesteśmy tresowane, by się dopasowywać, być takimi, jakich oczekują inni, zadowalać, ustępować, przygaszać swoje światło, by nie przeszkadzać. Ale kiedy on znika, a ty decydujesz się ponownie spotkać ze swoją prawdą, ta struktura zaczyna się walić. A to, co z tego się rodzi, to nowy typ kobiety. Kobieta pełna. Carl Jung mówił nam o indywiduacji, procesie stawania się tym, kim się naprawdę jest. Nie cieniem drugiego człowieka, nie odbiciem cudzego pragnienia, ale kompletną istotą, która kroczy ze swoim bólem, tak, ale także ze swoją siłą. To ten ruch musisz wykonać. Nie po to, by on wrócił, ale po to, byś ty wróciła. Wróciła do odczuwania przyjemności z własnego towarzystwa, wróciła do ufania swojej intuicji, wróciła do mówienia nie, kiedy twoja dusza krzyczy, że ta droga nie jest dla ciebie. Na tym polega ironia miłości. Kiedy przestajesz za nią gonić, ona zaczyna biec do ciebie. Ale uwaga, nie dlatego, że grasz w jakąś grę, ale dlatego, że wibrujesz na nowej częstotliwości. Częstotliwości, która nie błaga, nie zasiewa nadziei tam, gdzie jest tylko brak zainteresowania, nie akceptuje emocjonalnych ochłapów. Ta częstotliwość przeraża niedojrzałych, a przyciąga tych, którzy są gotowi. A jeśli on nie wróci? Może dlatego, że on już nie pasuje do twojej nowej rzeczywistości i to dalekie od bycia tragedią jest ochroną. To życie mówi ci, zasługujesz na więcej. Więcej obecności, więcej troski, więcej głębi. Kobieta, która się odbudowuje, nie prosi o przestrzeń. Ona ją zajmuje. Ona się nie oferuje. Ona jest pożądana. Ona nie gaśnie. Ona świeci. I tak, często ten blask jest dokładnie tym, co sprawia, że mężczyzna, który zniknął, wraca. Ale teraz gra się zmieniła. Bo to, co on znajduje po powrocie, to kobieta, która nie jest już do dyspozycji. Jest w pozycji wyboru. On wraca, ale teraz to ty decydujesz. Porozmawiajmy o kontroli.
O iluzji, że jeśli zrobimy wszystko dobrze, jeśli będziemy dobre, ładne, dostępne, cierpliwe, on nie odejdzie. Ale on odszedł. I to ujawnia surową prawdę. Nigdy nie miałaś kontroli nad drugą osobą, jedynie nad samą sobą. A teraz, w tej przedłużającej się nieobecności, masz okazję zerwać z jednym z największych cykli sabotujących kobiece życie. Próbą kontrolowania miłości, by nie zostać zranioną. Tyle, że miłość to nie kontrola. Prawdziwa miłość zaczyna się, gdy uwalniasz się od strachu przed stratą i łączysz się z przyjemnością bycia tym, kim jesteś. Carl Jung uczy nas, że to, co wypieramy, nie znika. Jedynie zmienia się w przeznaczenie. Ile razy powstrzymałaś to, co chciałaś powiedzieć, żeby nie wydać się zbyt intensywną? Ile razy milczałaś, żeby nie robić problemu? Ile razy dopasowałaś swoje pragnienia, by zmieścić się w tym, czego on chciał, a teraz go nie ma? I wszystko, co w sobie trzymałaś, nadal tam jest. Ale zamiast wybuchać, co powiesz na transformację? To, co robisz teraz, ten jeden jedyny raz, o którym wspomina tytuł, nie polega na próbie sprowadzenia go z powrotem. Polega na pozwoleniu sobie na istnienie w pełni, pozwoleniu sobie na bycie intensywną, głęboką, wrażliwą, kochającą, stanowczą. Ponieważ to nie jego nieobecność cię definiuje, ale to, jak bardzo jesteś gotowa w końcu spojrzeć na siebie oczami miłości. Istnieje kobieta, która rodzi się z bólu. Jest zbudowana z ciszy, z wyschniętych łez, z nieprzespanych nocy. Ale jest też zbudowana z siły. Z siły, która rodzi się, gdy wszystko się wali, a mimo to decydujesz się wstać. Tę kobietę Jung nazwałby symbolem indywiduacji. Ona nie zgina się już, by się dopasować. Ona się rozszerza. Ona nie szuka już bycia wybraną, ona wybiera samą siebie. A kiedy to się dzieje, świat to zauważa. On to zauważa. Mężczyzna, który znika, zazwyczaj oczekuje, że zostaniesz w tym samym miejscu emocjonalnym. Oczekuje, że będziesz tam, kiedy on zechce wrócić. Ale kiedy wraca i nie znajduje już tej samej kobiety, kiedy czuje, że dorosłaś, uzdrowiłaś się, zmieniłaś, wpada w kryzys. Ponieważ w głębi duszy czuł, że potrzebujesz go, by być szczęśliwą. Teraz odkrywa, że nie. I to odkrycie go rozbraja. Wraca. Ale wraca, ponieważ coś w tobie się zmieniło, a nie przez szantaż emocjonalny ani gierki. Wraca, ponieważ magnetyzm twojej obecności jest teraz autentyczny.
Ale tutaj kryje się sekret. Kiedy wykonasz ten prawdziwy ruch wewnętrzny, on często wraca, a ty już go nie chcesz, ponieważ spotkałaś się ponownie z czymś cenniejszym, z własnym spokojem. Jest taki punkt w tej podróży, gdzie kobieta przestaje pytać, dlaczego odszedł, a zaczyna pytać, dlaczego tak bardzo nalegałam na kogoś, kto nie umiał mnie kochać. Ten zwrot jest subtelny, ale głęboki, ponieważ ujawnia, że problemem nigdy nie była jego nieobecność, ale nieproporcjonalna przestrzeń, którą on zajmował w tobie. Carl Jung mówił, że spotkanie z jaźnią, centrum naszego bytu, następuje, gdy przestajemy szukać na zewnątrz tego, co można znaleźć tylko wewnątrz. I to jest ten moment. Jego zniknięcie było wyzwalaczem. Uzdrowienie jest procesem. Nie jesteś sama. Jesteś w trakcie transformacji. I dotarłaś aż tutaj, czytając z otwartym sercem, to dlatego, że już czujesz, jak ta zmiana zachodzi. Już czujesz, że coś w tobie nie godzi się na życie resztkami, ciszą, półsłówkami. Twoja dusza domaga się obecności, prawdy, pełni. I to jest to, co musisz zrobić ten jeden, jedyny raz. Zaakceptować siebie w całości. Bez połówek, bez ustępstw, które cię ranią, bez przygaszania swojego światła, by nie razić kogoś, kto nie jest gotowy go zobaczyć. Kiedy kobieta akceptuje siebie w całości, nie staje się arogancka, staje się wolna. I to przeszkadza tym, którzy czerpali korzyści z jej niepewności. Mężczyzna, który znika, często liczy na twoje czekanie. Obstawia twoją niską samoocenę, twoją trudność w powiedzeniu dość. I dlatego milczenie, ten tak prosty gest, jest tak potężne. Ale nie mówię tu o milczeniu, które czeka. Mówię o milczeniu, które stwierdza. Milczeniu, które nie pyta już, gdzie on jest, bo teraz jesteś zbyt zajęta odkrywaniem, gdzie byłaś ty sama. Ten rodzaj milczenia, jak powiedziałby Jung, jest ponownym połączeniem z nieświadomością. Portalem do wszystkiego, co ignorowałaś ze strachu przed byciem samą. Ale teraz samotność przestała być zagrożeniem, ponieważ zrozumiałaś, że gorsze od bycia samą jest towarzystwo kogoś, kto cię nie widzi. Więc on wraca, ale ty jesteś inna. Teraz, zanim zaakceptujesz, obserwujesz. Zanim się oddasz, słuchasz swojej intuicji. Zanim ponownie otworzysz serce, pytasz samą siebie, czy ta relacja mnie szanuje? I być może odpowiedź brzmi tak. Może on się zmienił, może twój ruch wstrząsnął nim, by dorósł. Ale być może odpowiedź brzmi nie. A jeśli brzmi nie, nie zawahasz się, bo teraz nauczyłaś się żyć bez żebrania o miłość. Kobieta, która się uzdrawia, przeraża, ponieważ ona nie potrzebuje nikogo, ona wybiera. Nie jesteś trudna do kochania.
Po prostu przestałaś akceptować miłości zbyt łatwe, zbyt płytkie, zbyt nieobecne. Jego zniknięcie, które tak bardzo cię zraniło na początku, teraz zaczyna mieć sens. To było pchnięcie od życia, byś przestała szukać aprobaty na zewnątrz, a zaczęła patrzeć na siebie własnymi oczami. Jego zniknięcie było w rzeczywistości twoim wezwaniem do przebudzenia. Jung mówił, że wszystko to, czego unikamy, staje się naszym przeznaczeniem. A czego unikałaś? Może lęku przed byciem samą. Lęku przed starzeniem się w samotności. Może lęku, że nikt więcej cię nie zechce. Te lęki cię nie definiują, ale cię więżą, jeśli nie spojrzysz im w oczy. Teraz, gdy on zniknął, zostałaś zmuszona do spotkania z nimi. I dokładnie takie jest zaproszenie. Nie uciekaj już więcej od samej siebie. Droga do ponownego spotkania z miłością nie jest poszukiwaniem drugiego człowieka. Jest uzdrowieniem tych ran, które sprawiają, że akceptujesz mniej niż zasługujesz. Kobieta, która się uzdrawia, która milknie, nie unieważniając siebie, która nie reaguje na zniknięcie rozpaczą, lecz godnością. Ona zmienia pole energetyczne. I to jest wyczuwalne. Wchodzi w wewnętrzne miejsce, gdzie jej obecność mówi głośniej niż jakiekolwiek słowo. Ona nie wysyła aluzji, ona się nie wystawia, ona po prostu się wznosi. A kto jest na tej samej częstotliwości, ten przyjdzie. Mężczyzna to czuje. Nie dlatego, że wykonałaś jakąś sztuczkę, ale dlatego, że przestałaś zatracać się dla niego. A kiedy on zauważa, że już nie kontroluje cię nieobecnością, że twój świat nie kręci się już wokół jego odpowiedzi, coś w nim się porusza. Czasem to zranione ego, czasem to przebudzona miłość, ale zawsze jest to reakcja na twoją zmianę. Dlatego nie chodzi o odzyskanie go, chodzi o odzyskanie siebie. Kobieta, która odzyskuje siebie, staje się nieodparta. Nie dzięki wyglądowi, ale dzięki wibracji. Dzięki cichej pewności kogoś, kto wie, jeśli chce zostać, niech przyjdzie w całości. Jeśli nie, drzwi są otwarte, ale do wyjścia. Nie potrzebujesz, żeby on wrócił. Potrzebujesz przypomnieć sobie, kim jesteś bez niego. A kiedy to się stanie, jeśli on wróci, świetnie. Jeśli nie wróci, jeszcze lepiej, bo teraz jesteś w pokoju. Spokój. To słowo, które zaczyna w tobie rozkwitać, gdy ból ustępuje miejsca świadomości. Nie chcesz już gonitwy sprzecznych uczuć, lęku, czy on odpisze, emocjonalnego wyczerpania kochaniem kogoś, kto nie potrafi cię odnaleźć. Teraz to, czego chcesz, to pogoda ducha, obecność. Ktoś, kto zobaczy cię oczami duszy, a nie tylko pożądania. Ale w tym celu trzeba trwać przy pewnym wyborze. Wyborze, by więcej samej siebie nie opuszczać. Jung mawiał, że najtrudniejsza podróż to ta w kierunku samego siebie. I miał rację.
Ponieważ kiedy przestajesz skupiać się na tym, co robi lub czego nie robi druga osoba, stajesz twarzą w twarz z tym, czego najbardziej unikałaś. Swoją własną samotnością, swoimi własnymi brakami, swoją własną historią. I jak dobrze, że teraz to widzisz. Bo tylko wtedy, gdy widzisz, możesz uzdrowić. A kobieta, która się uzdrawia, która naprawdę się uzdrawia, staje się pełna. Nie dla kogoś, ale dla siebie. A kobieta pełna jest naturalnie magnetyczna. Nie dlatego, że próbuje przyciągać, ale dlatego, że się przelewa. To przelanie się jest tym, co wywołuje w nim chęć powrotu. To tak, jakby czując, że już go nie potrzebujesz, w końcu dostrzegł twoją wartość. Ale zauważ, problemem nigdy nie było to, że on nie widział. Problemem było to, że ty przestałaś widzieć samą siebie. Teraz, gdy wizja jest jasna, gra się zmienia. Nie działasz już z braku. Nie pytasz już, gdzie popełniłam błąd. Pytasz, czego się z tego nauczyłam. I co ważniejsze, zaczynasz dostrzegać, jak bardzo tolerowałaś relacje, które nie miały nic wspólnego z prawdziwą miłością. To także jest wyzwolenie. Ta jedna, jedyna rzecz, którą musisz zrobić i która zmienia wszystko, to przestać błagać o miłość i zacząć ofiarowywać ją samej sobie. Wydaje się proste, ale jest rewolucyjne. Zaczynasz dbać o siebie tak, jak chciałabyś, żeby on o ciebie dbał. Słuchać swoich emocji tak, jak chciałabyś, żeby on cię słuchał. Szanować się tak, jak chciałabyś być szanowana. I zgadnij co. Kiedy to robisz, nie tylko on to czuje, odpowiada cały świat. Ludzie zaczynają patrzeć na ciebie inaczej. Pojawiają się okazje. Twoja energia się zmienia, bo teraz połączyłaś się ponownie ze swoją esencją, a to jest magnes na wszystko, co wibruje na tej samej częstotliwości. On może wrócić, ale teraz ty już nie czekasz. Ty żyjesz. Życie naprawdę z przebudzoną duszą i uzdrowionym sercem jest największym zaklęciem ze wszystkich. Teraz weź głęboki oddech. Dotarłaś aż tutaj. Przeszłaś przez ból, o którym nikomu nie powiedziałaś. Spędziłaś noce, próbując zrozumieć jego milczenie. Czułaś ten węzeł w piersi, mieszankę złości, tęsknoty i zagubienia, ale zamiast zatracić się w tym, wybrałaś coś rzadkiego i świętego, spojrzenie do wewnątrz. I oto jesteś. Już nie błagasz o odpowiedzi, ale tworzysz swoje własne. Już nie czekasz, aż on wróci, by poczuć, że żyjesz, ale wracasz do siebie, pełna, świadoma, potężna.
Carl Jung napisał: spotkanie z samym sobą to spotkanie z własnym cieniem. A ty stawiłaś czoła swojemu. Stawiłaś czoła lękowi przed byciem niekochaną. Stawiłaś czoła idei, że potrzebujesz kogoś, by czuć się kompletną. Stawiłaś czoła poczuciu winy, które pozostawiło porzucenie. I teraz, przeszedłszy przez to wszystko, podnosisz się. Bardziej stabilna, lżejsza, bardziej prawdziwa. Może on wróci. Może już wrócił. Ale teraz to już nie ma tak wielkiego znaczenia, prawda? Bo nie jesteś już w miejscu kogoś, kto musi udowadniać, że zasługuje na miłość. Ty wiesz, że zasługujesz. A jeśli on nie będzie potrafił cię kochać, w porządku, ponieważ ty już nauczyłaś się kochać samą siebie w sposób, którego nikt inny nie może ci odebrać. Kobieta, która wykonuje tę wewnętrzną pracę ten jeden, jedyny raz, zmienia się na zawsze. Ona nie wraca do błagania. Ona nie wraca do milczenia na swoją szkodę. Ona nie wraca do akceptowania okruchów. Ta kobieta zna teraz swoją wartość i nigdy nie zaakceptuje kogoś, kto nie potrafi jej rozpoznać. Jeśli on wróci, będzie musiał wrócić inny, dojrzalszy, bardziej obecny, bardziej męski, bo teraz, by być u jej boku, nie wystarczy być. Trzeba umieć zostać. Jego zniknięcie ujawniło większą nieobecność, twoją własną nieobecność dla samej siebie. Ale to zostało w przeszłości. Teraz jesteś pełna, a kobieta pełna nie potrzebuje pustych obietnic. Ona potrzebuje prawdy. Więc jeśli dotarłaś aż tutaj, czekając na formułę, by go odzyskać, być może zorientowałaś się, że zyskałaś coś jeszcze cenniejszego. Ty wróciłaś. I ten powrót, to ponowne spotkanie z samą sobą jest tym, co sprawia, że wszystko się zmienia. To nie on zmienia twoje życie, wracając. To ty zmieniasz swoje życie, przestając żyć emocjonalnymi okruchami. Niech zostanie, jeśli potrafi coś wnieść. Niech idzie, jeśli przynosi więcej nieobecności niż obecności. Moja dusza nie godzi się już na życie w uśpieniu. I to, moja droga, jest wolność.